Dzień dobry. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie z mojego takiego utajonego biura w firmie, które pewnie <laughs> znacie to biuro, w sensie w wojnach samochodowych zawsze tutaj jest rozkminka. Mam budżet 20 tysięcy i co z nim zrobię? Ale to nie o tym, bo teraz właściwie rozkminka powinna wyglądać mniej więcej tak. Mam budżet 73 800 i co ja z nim zrobię? Ale poczekajcie, tutaj jest odpowiedź. Uwaga. Dobra. Wjeżdża, wjeżdża, wjeżdża. O, tu jest nawet odpowiedź, dokładnie. Tu jest nawet dokładna odpowiedź. Więc tak. W sezonie trzecim, jak już słowo się rzekło, jak to się mówi, buduję Evo 2. Takie piękne Evo 2. Czyli 190 homologowana do wyścigów, do DTM-u. O, takie coś. Tu się oczywiście wszystko otwiera, tu wszystko się działa, nawet koła skręcają. Ale moje pytanie do Was jest jedno, ale za to bardzo, bardzo ważne. Jaka wersja powinna być? Taka jak ta? Czyli czy powinienem iść całkowicie do oryginału, maksymalnie, żeby, nie wiem, założyć taką Izerę oryginalną, bardzo trudno dostępną felgę. Czy wszystkie te spoilery, lotki, loteczki powinny być, czy raczej może pójść w trochę inną stronę? Może nie powinien być cały czarny, tak jak jest tutaj. O, taki właśnie piękny, tylko może powinien być, nie wiem, bordowy, złota felga i żeby był taki bardziej czadersko-szpanerski. Czy jednak ma być rzeczywiście 100% oryginalne Evo? Ja nie chcę Wam zdradzić, jakie ja mam myśli na ten temat, bo chciałbym usłyszeć Wasze zdanie. Chciałbym, żebyście to Wy mi powiedzieli, na przykład Przemek, nie no, idź w super oryginał, albo nie no Przemek, co ty, żadnego oryginału, zrób to jakoś odjechanie, nie wiem, błękitny dach, tutaj trochę pomarańczu, tutaj może jakiś zielony, może coś. No, słuchajcie, z takim zadaniem i takim pytaniem zostawiam Was. Popatrzcie sobie jeszcze na chwilę, przez chwilę na tę 190 i dajcie mi odpowiedź. Tak w komentarzach oczywiście. Oryginał, max oryginalnie, jak najbardziej wnętrze, jak najbardziej oryginalne, kolor jak najbardziej oryginalny, felga, rozwiązania wszystkie, czy raczej może całkowicie coś odjechanego, jakieś tąpnięcie po prostu kolorystyczno-estetyczne. A wiecie, że ja lubię grać w kolory, więc tym <laughs> trudnym pytaniem troszkę Was tutaj zostawiam. O, proszę bardzo. I wiecie co? Czuj duch!